Pomyślałem sobie, że im większe buty, tym szybciej zwiejemy.
Dobry pomysł, Kudłaty.
Ważne, żeby wiedźma zobaczyła kamień. Fred, Dafne, na stanowiskach?
Tak, potwierdzam. Ważne, żeby ją skierować w naszą stronę.
Dobra, chłopaki, ruszajcie.
Nie ma sprawy.
Jednak jest sprawa!
Proszę, panowie, trzeba rozwiązać tę zagadkę, zanim zacznie się koncert.
Jak ci ski schodzą w tych buciorach?
Kto chce zobaczyć kamień Kisterii? Rzadki okaz z odległej planety! Ojej, jadłeś stare kotlety z cebulą?
Jadłem, ale nie dzisiaj.
Więc to musi być wiedźma!
Musicie podbiec do nas bliżej.
Te buty to był fatalny pomysł!
Teraz!
No dobra, zobaczymy, kim naprawdę jest wiedźma.
Chyba nie mieliśmy jej na liście podejrzanych.
Namierzona! Brawo! I wiedźma jest pokonana!
Jeszcze nie.
Trzymaj ty.
Trzymaj mocno! Dzięki!
Czy ktoś nam pomoże?